Tomku, jesteśmy w Airport Okęcie w Warszawie. Czy to y, prawda, że to właśnie twoja przygoda z P M International zaczęła się właśnie w tym hotelu?
Tak, to niesamowita historia jest, bo ja mm, właśnie dzisiaj przy okazji organizacji naszej pierwszej po przerwie covidowej Akademii Biznesowej zdałem sobie sprawę z tego, że zatoczyłem pewne koło, dwuletnie dokładnie, bo dokładnie dwa lata temu, a w zasadzie, w zasadzie dwa i pół, miałem pierwszy kontakt z firmą P M i to tu, w tym hotelu, po raz pierwszy spotkałem się z prezesem Kretkiem i po raz pierwszy rozpoczęliśmy rozmowę na temat mojej ewentualnej współpracy z firmą. Rozmowa zaprojektowana oryginalnie na pół godziny przeciągnęła się do ponad trzech. Od razu nie mogliśmy, nie mogliśmy się nagadać, nie mogliśmy po prostu skończyć tej całej rozmowy na temat tego, czym jest P M ze strony prezesa i moich od razu snucia planów, co można z tym dalej zrobić. Także to jest naprawdę niesamowity moment, że dzisiaj kontynuujemy tą działalność w tym hotelu, w którym dla mnie to się wszystko zaczęło. To prawdopodobnie jakieś, jakieś magiczne miejsce się dla mnie stanie. <laughs>
No właśnie, zaczęło się i czym dla ciebie po tym, y, czasie tych tylko Zoomów, spotkań online, ta pierwsza akademia i ta energia tylu ludzi, y, te emocje?
No to jest zupełnie, zupełnie inny, inny wymiar, tak? My jesteśmy firmą ludzką, bym powiedział, tak? Czyli firmą prowadzoną przez ludzi, firmą, w której ludzie w terenie pracujący, cała organizacja sprzedaży, to jest ta, to jest ta siła napędowa, to jest, to jest ten mechanizm, który, który działa w sprzedaży bezpośredniej, a w szczególności w firmach multilevelowych. Tak więc te wszystkie elementy, które są niesamowicie trudne do wykonania poprzez Zoomy, poprzez spotkania online, bardzo nam tego brakowało. Bardzo nam brakowało wyróżnień na żywo. Bardzo nam brakowało tej radości na scenie, bardzo nam brakowało tych emocji, tych reakcji spontanicznych.
tych, tych prezentacji na żywo, gdzie możemy poczuć, jaką tak naprawdę jesteśmy rodziną, w zasadzie tak to trzeba, tak to trzeba nazywać, bo tak się, tak się czujemy. Ja zresztą mam zawsze taki, od wielu lat stosuję taki psychologiczny zabieg, który pozwala mi zwalczać tremę na przykład przed wystąpieniami publicznymi, a mianowicie pytam się sam, sam siebie, z kim jest spotkanie? Z wrogiem czy z przyjacielem? Jeżeli odpowiedź jest z przyjacielem, to ja się od razu jakby inaczej czuję, od razu jestem bardziej swobodny, wyluzowany i, i, i zupełnie w innym nastroju do tego, do tego podchodzę. Dlatego że tak to naprawdę jest. Jesteśmy w gronie przyjaciół, jesteśmy w gronie ludzi rozumiejących ten biznes, ten produkt, ten plan marketingowy, tą firmę, tą wizję, tą misję i razem to wspólnie realizujemy. W związku z tym to są naprawdę rzeczy nie do odtworzenia na spotkaniach typu patrzymy się w ekran laptopa po prostu. Nie do wykonania.
No, Tomasz, przedstawiłeś nam wiele rzeczy, o których dowiedzieliśmy się pierwszy raz. O nowościach, o nowych produktach, również o tym, co było na Międzynarodowym Kongresie.
No tak, bo kongres, kongres w tym roku światowy, który się odbył jedenastego czerwca w Luksemburgu, był również wydarzeniem na żywo. Był również wydarzeniem, które po raz pierwszy od czasów jakby poluzowania ograniczeń pandemicznych nie był transmitowany, nie był transmitowany poprzez naszą telewizję firmową, tak? Więc to również było niesamowite wrażenie, że znajdujemy się w gronie ludzi, którzy tylko oni dostaną tą informację z pierwszej ręki, tylko oni widzą założyciela firmy, jego żonę, wszystkich najważniejszych naszych liderów na scenie. Tylko myśmy to mogli tam, tam poczuć. Ja starałem się dzisiaj tylko w ramach naszej Polskiej Akademii przybliżyć trochę tej atmosfery, tych szczegółów, które miałem przyjemność przekazać. Nie wiem, jak mi się to udało. W każdym <laughs> razie to są rzeczy niepowtarzalne. To są rzeczy jednorazowe absolutnie. Każde takie spotkanie jest inne. Na każdym takim spotkaniu coś się innego dzieje, co zapamiętujemy. I, i dlatego to są unikalne, unikalne zupełnie doświadczenia.
No właśnie, najbliższe plany.
No cóż, najbliższe plany to jest wdrożenie tego wszystkiego co zostało nam zaprezentowane na, na Kongresie Światowym właśnie, bo są nowe rozwiązania biznesowe, są nowe produkty, o których dzisiaj mówiliśmy i degustowaliśmy również. Są nowe pomysły na obecność w sieci, w mediach socjalnych, w, są nowe pomysły dotyczące rozwoju naszych wewnętrznych aplikacji, prawda, żeby ten biznes robił się coraz łatwiej, a dokładnie, żeby stworzyć otoczenie, w których nasi team partnerzy mogliby, mogliby jeszcze bardziej efektywnie prezentować te produkty i ten specyficzny produkt, jakim jest możliwość biznesowa, którą również proponujemy tutaj w Polsce. W związku z tym wydaje mi się, że to są nasze plany. Cóż, ja nigdy, nigdy nie mówię o pieniądzach. Ja bym nie chciał sprowadzać dyskusji o planach biznesowych do obrotów, bo to y, obroty są na końcu. Natomiast dla mnie najważniejsze jest sukces ludzi. Dla mnie najważniejsze jest to, że za obrotami zawsze stoi sukces ludzi, którzy osiągają nowe szczeble kwalifikacji, którzy rozwijają swoje struktury, którzy się rozwijają razem ze wzrostem swojego biznesu. Są coraz lepsi, są coraz lepszymi liderami, coraz lepszymi mentorami, coraz lepszymi trenerami i na tym to polega. I dla mnie najważniejsze jest to, żebyśmy się w tym kierunku posuwali. A obroty przyjdą. Obroty przyjdą, to, to jest oczywiste. Także człowiek, człowiek, jeszcze raz człowiek i jego sukces. To jest najważniejsze, co dla mnie jest w tym biznesie i można powiedzieć, może górnolotnie, ale ja po to żyję.
I właśnie dzisiaj był tego dowód.
<laughs>
Ludzie, cudowni ludzie, którzy odnoszą sukcesy, energia niesamowita.
Mhm.
I cóż, no, do zobaczenia na kolejnej Akademii.
Tak jest. Dziękuję serdecznie, dziękuję za udział, dziękuję za, za waszą, waszą pomoc. Zapraszamy na kolejne wydarzenia w naszej firmie, w szczególności kolejne akademie biznesowe, ale będziemy również robili Kongres Narodowy jesienią, prawdopodobnie na początku października, także zapraszam już z góry i no cóż, opowiadajcie o tym wszystkim swoim znajomym, wszystkim swoim partnerom, żeby nas było więcej i więcej i więcej, żeby ta atmosfera była jeszcze ciekawsza, jeszcze fajniejsza i do zobaczenia na kolejnym wydarzeniu firmy P M International Polska.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Own your future.